Z polskiej gry na spontanie. Przygody wielkie w tej Polsce są. Ukraina władzą polską jest. Otoczeni jesteśmy przez Rosjanów i jesteśmy już otoczeni przez potęgi dwie. Szwajcarię i centralnie niedaleko jest od razu Francja. Musimy szykować na Rosję, bo to największe zagrożenie. Może jesteśmy tą jedynką, ale siła Rosja ma wielką. My tylko ekonomią władamy doskonale. Populacją i ekonomię wielką mamy. Elektrownie jądrowe lub atomowe to już mamy trzy, dwie. I właśnie, z tego szóstego roku jest zaczęta trzecia zrobiona elektrownia, już teraz też już zarobiona elektrownia atom jądrowa. Jedna w Czarnobylu, jedna w Gnieźnie, a kolejna jest budowana w Rydze. Takiej wiesz, albo planowana budowa na wysepce lub w Rydze. W przyszłości będzie więcej elektrowni, jak będzie władza większa. Widać, że dzieje źle na u Niemiec. Wojny mają ciągle, to niespotykane. Po upadku swego potęgi muszą klęczeć na kolana. Gdyby nie Bangladesz, to by upadła. Gdyby nie Bangladesz, to by upadła. To już pewne, wszyscy mówią o tym. Gdyby Bangladesz, Niemcy by nie istniały już. Teraz trzeba ogarnąć już, jak są kompletnie badania ogarnięte, kurację. Planem jest zdobycie w najwyższy całkowitego limitu pieniędzy. Już pięć miesięcy temu zaczęła się budowana na elektrownia jądrowa na wysepce Kolosalne. Budowa wielka się szykuje, armii wielka budowa będzie wielka. Wszystko będzie perfekcyjnie, gdyby będzie ciało pełne.
Półwysep Iberyjski będzie się bił niestety, bo problemy o tereny mają wielkie. Wykorzystują swoje cierpienie niestety. Wojnę, jedną wojnę wykorzystują teraz. Państwo pierwsze chrześcijaństwo, drugie chrześcijaństwo zapoczątkowało najbardziej wielką, wielkie rozprzestrzenienie tej religii. Włochy mają problemy. Jedyne państwo, które pomoże jej. Blisko, centralnie dalekie od tego miast, miejsca. Wielka budowa armii jest już wielka. Trochę budżetu tylko uczerpło na to. Tylko trzeba ogarnąć co najmniej pięć tysięcy, żeby Losek podał się co między. Szykuje się wielka wojna. Wojna polsko-rosyjska. Ostatnia była w drugiej wojnie światowej. A najnowsza w dwudziestym wieku, pierwszym wieku. Pokaże Polska swą siłę, że Lusek na kolana będzie klęczał. Lusek będzie na kolana wklęczał przed Polakami. Wielka wojna, jak mówię, się szykuje. I będzie Rosjanowi, będzie Pols- Rosja posłać Polsce dupę. Bo to zabrzmiało. No to jednak nie. To Polska będzie władcą Europy, a nie tak Lusek, który pół Europy, pół Azji, większość ćwierć Europy, połowę Azji na terenie. Musi pokazać potęgę, pokażemy mu potęgę prawdziwej Europy. Nie będzie tak, że będzie władał państwami w Europie, to Polska będzie władała państwami w Azji, w Europie. Nie będzie, że, by, że większość czasu jedno państwo służyło Rosjanowi. Jedno państwo tak zwane walczyło długo i niechętnie, niechybnie. Jedno państwo, aż tak pewne, walczyło po stronie Rosjan wszędzie. Nazwę miała dziwną przecież, Białoruś dziwna przecież była, więc. Służyła Rosjanom, Łukaszenka taki dziwny był. Polsce nikt nie chciał służyć, bo nie był potęgi, nie było polskiej.
Dopóki polskiej siły nie było, to nikt nie chciał słuchać Polski w świecie. Od wielu lat to Polska włada światem już. U S A teraz pyta się o zgodę czegoś w NATO. Bo, bo bez Polski nic nie uda się ugrać. Dopóki Stany będą, nie będą znowu pierwsze, to Polska włada jakby światem. Niezłe rymy, nie wiem skąd je mam, nie wiem czy to nawet rymy dobre są. Choć to do mnie brzmi jak rym, to nie będzie każdy myk. Armia się szykuje, wojna wielka będzie. Trochę armii, trochę tam, niech będzie cały smak. Niedługo Bałtyk będzie cały nasz. Ogarniamy tereny trochu, po trochę, żeby władza na Bałtyku była jednomyślna. Jednomyślna. Armia wielka, armia potężna, pokaż Rosjanom, gdzie laki zimują. Niedługo Moskwa pod naszym władaniem będzie, a Kaukaz będzie klękał pod naszymi kolanami. Szykuje się wygrana, każdy to już mówi. Na całej Europie mówi, że Polska wygra, że nigdy głoski były prawosławnych, że katolicy przegrają tą bitwę aż kak. A co tu się dzieje? Prawosławni umierają, zmieniają katolików, upadają, myślą, co się dzieje, czemu nasza wiara umiera, prawdziwa wiara włada teraz. Teraz wszyscy wiedzą, teraz, że katolicy mieli prawdę, chrześcijanie, prawosławni mieli, nie mieli racji. Każdy to już wie, każdy już zmienia wiarę się. Niemcy wiedzą swą niedoszłą sytuację. Zmienia, zmienia wiarę już na zawsze. Zamiast luteranów znowu, eukal, znowu katolik. Jak kalwiniści też tak katolik.
Turcja, nasz przyjaciel wojenny, też ma wojnę z Rosją, widać na to się dzieje. Aż dwa państwa pomagają. Tej wielkiej wojnie tylko dwa państwa walczą z takim słabym państwem. Kiedyś potężne, teraz słabe. Każde państwo już wyściga go. Bo słabe już, bo taki słaby jest. Każdy myśli, że Rusek silny był. Po upadku Łukaszenki, widząc, że Rosek już nie pomaga swym wasalom, to boi się wojny z Polską. Raz miał wygraną bitwę większością armii wybił Polskę. Ale nie na długo, trochę armii przyszło z przodu, z tyłu. Wszyscy już się boją, że sojusznicy Rosji, co ich będzie wielką ropą zdobytą od Rosków. Już się nie myślą, czy warto wyłączyć, czy nie warto blik. Myślą, czy to by za stan, za czasów komunizmu by dali radę tej wojnie, są odgłoski już w Rosji. Czy by no nie warto było wrócić do komuny? Myślą tak ciągle. Jak widać, że demokracja upada do demokratów, którzy są trochę dłużej. Monarchia, jak myśleli, że była słaba, to komunę popierali. Teraz komuny, potem komunę wypierali, teraz znowu komunę by się chcieli. To dziwne, komuna to najgorszy ustrój zaraz po faszyzmie, tak jak faszyzm, tylko te dwa to najgorsze w świecie. Kapitalizm to nawet nie wiem, czy to ustrój, to tylko stan. Większość terenów Rosjanie tracą. Południe już, południe tracą już dostęp do Morza Śródziemnego. Wojna się wygrywa, każdy to już wie. Rosja upada, każdy to już wie. Teraz trzeba tylko ogarnąć sojuszników, którzy wybiją od strony w Azji go. Nie może to być ktoś silny, nie może być ktoś to słaby. Musi być to odpowiedni wręcz posadzy. Chiny już chyba to wy-, wybrały się na to, na taką osobę. Dlatego Rosja nie ma już sił, nie ma dlatego Rosja już armii. Teraz wszyscy wiedzą, że komuna też jest słaba, bo ona sama zaatakowała ich sama. To już pewne. Ustroje nie wiadomo jakie, chyba będą chcieli być monarchią znowu powrotu. Nie wiedzą, co to jest Monarchia im nie pomoże, bo nikt z takim terenami nie, poga- nie powie, że jest monarchią. Gdyby byli mieli kolonie, gdyby mieli siłę, to by mogli być monarchią, każdy już tak mówi. Tereny tyle Polska ma, że Rzeczpospolita może już brać. Ale za to Polska chce być, pokazać, demokracja jest silna. Potem jak dominuje większość Europy, to powstanie Rzeczpospolita Obojga Narodów, taki i plan. Władca Polski. Rok już w tym roku ukończono budowę trzeciej elektrowni atomowej, jądrowej. Ukończona już. Dwa miesiące temu ogłoszono skończenie. Pierwsze dochody technologiczne Polska ma. Choć już jedną armię, jedną rzecz już wygrała bitwę Rosjanie. Jedną bitwę dopiero wygrali po milionie nieudanych. Teraz widać, że Rosja resztką sił będzie dnem wracała do swych sił. Odbija, odbija tereny. Co tu się dzieje? Trzeba wsparcia. Trzeba kogoś, kogo nie pozbywa się ludzie. Więc Kazachstan to wkraczy w rolę swą. Wybrał Kazachstan rolę swą już widać. Będzie nazywa się zagładą azjatyckiej Rosji się nazywa. Czy będzie zagładą azjatyckiej Rosji się nazywał. Większość roboty robi tu Polska i Turcja, zabierają najważniejsze tereny. A on tylko wykończy się od Azji. Resztki sił Rosji nie wystarczy już. Musi kompletnie upaść. Mnóstwo rzeczy stracić. I swój tytuł władcy świata. I ma oddać atomówki całemu i ma oddać atomówki komu, komu świat mu powie. I właśnie się szykuje wielka bitwa. Armia wie, trzy, trój, sporo armia najeżdża Rosję, że tak zwany rozbiór rosyjski się rozpoczął. Cztery państwa atakują. Cztery państwa rozbierają, żeby Rosja nie władała ziemiami żadnymi już. Polska ma najwięcej, trzeba tylko wyspy wyeliminować je.
I żeby potem Rusek będzie płakał, bo nie miał wygranej bitwy jednej. Rusek nie przewidział siły Polaków tak wielkiej. Myślał, że Polska to jakiś głupi był, że atakował ją. Polska, słysząc, mając szpiega w Moskwie, wiedząc to, chciała się przyspieszyć swój atak. Lecz armii długo nie musiało, długo, długo roboty było armii, długa robota armii była. Większość terenów zdoby zabierane były od Rusków. I żeby Rosjanie nie mieli dostępu do Morza Śródziemnego, to zabierali Polacy dostęp do wielu terenów. Polska, szukając terenu, który niepotrzebny im jest, wybrał ten, aby Rosja nie miała dostępu trochę ziem. I tak zakończyła się bój. Wielki bój się zakończył, żeby nikt nie pożałował tego. Po pięknym rozbiorze Polacy, widząc potęgę, chciał nawiązać sojusz z Turkami, Turcją. Co im się udało? Planem Polski było namówić Gruzję, by zaatakowała prowincję rosyjską, żeby oni władali tą tereną, żeby mogli ją podbić łatwością, żeby Rosja nie miała, nie była znowu problemem. Propozycją Polski przyszłości było danie terenów wielu, ale Moskw, Moskw, Polska włada większą terenów. Plan Polski się udał. Ma, ma atomówkę, atomówkę, atomówki już. Znając życie, by musieli mieć pięć elektrowni jądrowych, mieć atomówkę. Ale dzięki Rosji mają kolejni, mają atomówki już. Po drugiej wojnie światowej było dużo zasobów ludzkich i reduktorów, Polacy, które potem zginęli podczas wojny, podczas rewolucji czasami, podczas czasami rewolucji, które byli w Polsce, to ginęli na rzecz wolności Polaków. Patrioci komunizmu musieli umierać, żeby nie przywrócić tego ustroju nigdy. Armia umie, musi wracać do domu. Tereny rosyjskie władzą polską już są.
Ale Polska, nie mając zasobów na wojnę, wykonała państwo azjatyckie, żeby zaatakowało od pleców. Polska, miejąc trudności handlowe, musieli dobyć trochę asymilacji. Turcja ma bezpieczne życie, ma bezpieczeństwo, bo tereny z Gruzją posiada jeszcze. Włochy głupie ignorują teraz nas. Chcą lekceważyć siłę naszą. Mówią, że ratunek ich nie obchodzi ich nic, bo by sami się poradzili. Bo Portugalia więcej podbija. On jest wściekły, że ją dodał. Przynajmniej żyje, to jest ważne. Inaczej by nikt nie zawadził życiem. Kiedyś podpiszą te pokoje, ale Polska będzie potęgą już gotowo. Iran, mam nadzieję, że Turcja da radę, bo asymilacja krucho jest trochę czasami już. Dwoma krajami naraz, słaby pomysł. Każdy powinien o tym wiedzieć już każdy. Polska wie, że dwie wojny naraz to już przesada. Lepiej mieć jedną wojnę, potem drugą. Polska najlepiej o tym wie. Przegrała, mogłaby mieć szanse małe. Jakby rząd grecki nie dołączył już do wojny. Polska mogłaby być przygotowana, mogłaby obronić, na przykład mogliby się odbronić pod Warszawą i wygrywać. Gdyby jakby jeszcze potem Bel kraje Benelux dołączyły, to wtedy byłaby już po wojnie. Wtedy by Hitler by zginął, nikt by nie przeżył. Dyktator żaden nie powstał, Blok Wschodni by nie istniał. Tylko Niemcy by nie istniały, a Polska byłoby szybciej w Unii, w NATO. Łatwiej byłoby bronić, jakby było szybciej. Nie byłoby bloku wschodniego, to byłoby szybciej. Polacy mają blisko znowu stolicy, mają w stanie sta-, dwie stare stolice i są w stanie przy Mangadzie przy nowej. Kaliningrad mają, wielkie pływy na Morzu Bałtyckim posiadają. Morze Czarne mają już większe nawet, bo asymilacja w większości tam już jest. Ukrainy były trochę wielkie, a teraz większe mamy, prawie mamy jeszcze z Turcji. To ogromny mamy.
Teraz po wojnie z Rosji Polska ma wiele przychodów. Z Morza Czarnego zarabia najwięcej. A Bałtycki trochę, a Bałtycki jest drugi, jedyny. Choć jest, ale chociaż zarobiło na wojnę całą. Tego, te Bałtyk jest pamiętniony teraz tak pewną jedną wyspą. Bałtyk jest pamiętniony jedną wyspą. Wyspą wojownika. Jest prezent. Egipt ułatwia mojemu sojusznikowi sytuację. Więc trzeba tylko Iran dojechać kompletnie. Irak, Irak, jakie masz relacje z Turcją? Ze mną koszmarne, z Turcją jakie? Okej, proszę cię o jedną wojnę, żebyś pokonał Irana. Iran nie może mieć tej pozostałej Irak, Iran nie może mieć pierwszych trzech słów. Musi pokazać potęgę. Kto zasługuje najbardziej na to? Bok, dyplomacja nam się poprawia. Mam nadzieję, że będziesz mądry i wykorzystasz to. Tulcio, Tulcio, spokojnie. Wielką kasę dysponuje. Zarabia mnóstwo kasy, więc nie przejmuj się wcale z tym. Bo powiedząc wprost, małym warunkiem sojuszu było, jakby, jakby chciał kiedyś, jakby połowa państwa by chciała, żeby by mógł, mógł mieć, by, by mógł być wielowielny, by mógł mieć parę muzułmanów, parę chrześcijanów i tak dalej. Turcja i Polska to sojusznicy. Jeden silny, jeden słabszy. Bo siły nie ma żadnych wielkich. Jeden ma wielką potęgę władzę, jeden ma słabą. Gdyby nie Polska, to by już nie istniał żaden. A rozbudowa portów zajęła dużo, zajmuje dużo. Dlatego do szanty szybkiej nie mogą przechodzić szybko. Dwie prowincje słabe, wiem, Turcjo, ale niespokojnie, niedługo będzie już wielka wojna też.
Będzie spokojnie, jak będzie spokój. Teraz czas zakończyć chwilę historię tą. Po wojnie całą. siedemset sześćdziesiąt tysięcy armii zostało po wojnie z Rosją. Rosja z jakiejś czwartej potęgi teraz ma problemy z Francją. Od kilku miesięcy boryka się Francją. Nie ma atomówek, żeby ją straszyć. Kiedyś czwarta potęga, teraz kiedyś jeszcze piąta, czwarta, teraz piąta by była przed wojną, po wojnie, przed wojną. A teraz jakaś dwudziesta, dwudziesta piąta. Chiny poświęciły wzrost niewiele. Kazachstan też, ale widać, że trochę zdobył. Polska więcej nie dobyła. Turcja już niewiele zdobyła. Stolica już tylko słabo jej miejscu jest. To nie koniec historii, to jest dopiero przesmak tej historii. To już koniec tego filmu. Mam nadzieję, że łapkę i górę i suba zostawicie. Mam nadzieję, że macie miły dzień. Ja nagrywam to wieczorem. Trzymajcie się, elo.